Cześć, Paweł Jóźwiak, Rodan. Właśnie przyjechałem do mojego montażysty Rafała Stusa, z którym zmontowaliśmy film 8.9. Teraz zabieramy się za montaż waszych materiałów, które do mnie nadesłaliście. Mamy ich potąd, naprawdę ponad 30 godzin tych filmów. Niektóre lepsze, niektóre gorsze. Rafał jest naprawdę wybitnym montażystą, więc ja praktycznie usuwam się w cień, a on to będzie teraz montował. Rafale, chwyć swoje narzędzia i cięcie. A poważnie to dzięki wielkie za materiały, które nadesłaliście. Jest ich bardzo dużo, próbujemy tutaj ułożyć, skatalogować i posortować. I już pierwsze sklejki, gdzieś tam są przymiarki jakieś. No oczywiście jest też scenariusz. Na podstawie tych materiałów napisaliśmy scenariusz z kolegą scenarzystą, ale w dokumencie to jest tak, że ze scenariuszem często dzieje się tak. Nie? Dlatego montaż jest najważniejszy, ale oprócz tego chcieliśmy was poprosić, żeby oprócz tych materiałów, żebyście pozwolili nam zrobić dokrętki. To znaczy ja bym przyjechał z ekipą i z niektórymi z was byśmy podokręcali parę rzeczy. Oczywiście z tymi, którzy, jeśli się zgodzicie. Autorzy materiałów oczywiście w tym, co my dokręcimy, będą uznani jako też współautorzy i też ich zaprosimy na takie dokrętki i też jakoś to wliczymy w tą minutę waszą, nasze dokrętki, także tego się nie obawiajcie. Natomiast no naprawdę niektórzy bohaterowie są tak ciekawi, że chcielibyśmy do nich jakby wejść też z kamerą na 1-2 dni i coś tam jeszcze podogrywać. Także czekajcie na jakiś kontakt z naszej strony. Ja już teraz widzę, że roboty jest bardzo dużo, dlatego nie wiem, czy się wyrobimy na premierę w sierpniu, ale będziemy się starać. Na pewno wyniki tego, jakie materiały znajdą się w filmie, poznacie gdzieś w okolicach marca. Wstępne wyniki oczywiście, bo film to jest proces twórczy, który będzie powstawał w czasie. Jeszcze te dokrętki chcemy zrobić, także prosimy o cierpliwość, nie? To nie jest typowy konkurs, tylko jednak robimy wspólnie film, więc prosimy o cierpliwość i o też takie zaangażowanie twórcze, żebyście wiedzieli, że film dokumentalny powstaje rok, 2 lata, a ja swój o rodzicach robiłem na przykład 3 lata, także cierpliwości, cierpliwości, jeszcze raz cierpliwości. Oczywiście ten projekt nie będzie powstawał 3 lat. Nie to chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, że ten projekt powstanie do końca roku na 100%, nie? Tylko nie wiemy, czy się wyrobimy na sierpień. Ale im szybciej zaczniemy, tym szybciej film powstanie, także Rafał, chodź, bo montaż dla nas czeka. Także my z wami się żegnamy. Dzięki wielkie jeszcze raz za materiały. Myślę, że fajny film razem zrobimy. A my zabieramy się za montaż. Pięknie! Wiesz co, ja bym jakieś grubsze cięcie zrobił też. Okej.